Okej, a teraz na poważnie. Krótki film informacyjny, ponieważ ostatnio były wielkie plany mojego powrotu do vlogowania i w sumie coś tam się ruszyło, bo zacząłem nagrywać poezję z sieci. No, tak jak już to widzieliście wcześniej. I niestety teraz mamy remont drobny, bo w sumie przedpokój tylko, ale przez to, że zdemontowaliśmy wszystkie szafki, to jest taki problem, że całe nasze mieszkanie wygląda jak magazyn, więc siłą rzeczy nie mamy po prostu możliwości nagrać w jakichś normalnych warunkach poezji z sieci. Więc na razie vlogi ustaną, więc raczej w najbliższym okresie będzie wieczorna kawa. Na pewno będzie coś grane z Madzią, czyli Left. I od razu przepraszam za mój brak skilla. Jakoś to przeżyjecie, a jak nie, no to... Nie, no jakoś przeżyjecie. Oprócz tego pykałem sobie jeszcze dzisiaj w Our Darker Purpose, żeby sobie przypomnieć mniej więcej, o co biega i możliwe, że w wolnej chwili nagram jakieś odcinki z tej gry. I sobie tak myślę, że dawno nie było żadnego live'a. A w związku z tym, że na live'ie jest kamerka maleńka i w sumie tam nic nie widzicie za bardzo, więc w sumie nawet jeżeli będzie syf gdzieś w tle, to i tak w sumie mniejsza z tym, bo i tak nie będziecie dokładnie widzieć tego burdelu, tylko to będzie jakaś, no, czarna kupa rzeczy w tle. Nie wiem, czy się w sumie stęsknił ktoś za live'em, czy nie. Chętnie posłucham waszych sugestii, zostawiajcie je jak zwykle w komentarzach pod spodem. W sumie nie wiem, po co to mówię, bo nigdy nie było komentarzy ponad. I w sumie to chyba tyle z ogłoszeń parafialnych na niedzielę, a zastanawiałem się, czy by to wrzucić. Tak, mam plaster z Kubusiem Puchatkiem. Bo dzisiaj w knajpie, jak byłem z żoną, to sobie obdubałem oczywiście skóry, które mi tu odstawały i aż się polała krew. I wyglądałem jakbym... Tak, żona tu siedzi obok i wydaje obrzydliwe dźwięki, więc nie zwracajcie na nią uwagi. No i wyglądałem, jakbym wyszedł z rzeźni po prostu i oczywiście nasze rozmowy były: ja zapłacę, nie, ja zapłacę, to i tak nie ma znaczenia, bo to samo konto mamy przecież. Ale w sumie ty nie będziesz płacił, bo wyglądasz, jakbyś, kurde, był pochlastany i krew się z ciebie leje i żona co chwilę mnie uciszała, bo jakieś pary, które siedziały też na sąsiadujących z naszym stolikami, no, mogły odczuć niesmak. W sumie, nie wiem, no tak w sumie może No albo od czuły, nieważne.
Mogły?
Long story short, mam plasterek z Kubusiem Puchatkiem. Jak przystało na dorosłego mężczyznę, który gra we własnej kapeli metalowej. Więc w sumie zastanawiałem się, czy tej informacji nie dać do wieczornej kawy, bo w sumie to jest taka luźna pogadanka, bez scenariusza, natomiast stwierdziłem, że pewnie więcej osób obejrzy filmik, jeżeli zobaczycie w nim moją parszywą facjatę, więc oto i ona. Napiszcie, co sądzicie. Jeżeli chcecie, mogę wam wrzucać takie vlogi, jakie teraz nagrywam, czyli ze zwykłym ględzeniem o pierdołach, czyli w sumie to jest wieczorna kawa, tylko że z kamerką. Tak, i wybaczcie, że jeżeli odnieśliście wrażenie, że nie patrzę prosto na was, dawno nie nagrywałem, po prostu gapię się teraz jak głupek w monitorek podglądowy, który jest tutaj. Dla tych, którzy się stęsknili za poezjami z sieci, to by było na tyle. W sumie mam tutaj jakieś z poprzednich odcinków i w sumie mogę wam coś przeczytać tak po prostu w ramach bonusu, tylko właśnie nie wiem, który. Moja dziewczyna to. <clears throat> Zobaczycie teraz mniej więcej, jak wygląda nagrywanie takiego odcinka, aczkolwiek pewnie już mnie to nie będzie śmieszyło teraz, ale okej. Moja dziewczyna to. Moja dziewczyna to taka dziewczyna, co nie pali fajek i nie pije wina. Moja dziewczyna to szmata. Moja dziewczyna to brudas. Moja dziewczyna to kłoda. Tak to mniej więcej <laughs> wygląda podczas nagrywania. I to, co słyszeliście, to było parsknięcie mojej żony. Dosyć no, ograniczone, bo jak nagrywamy takie regularne odcinki poezji z sieci, no to jest trochę gorzej. Zresztą widzicie to we wpadkach. Dobra, także to by było na tyle. Jestem virious. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, to nie zostawiajcie nic. Albo zostawcie łapkę w dół, co mi tam, niech stracę. I do zobaczenia. Albo na live'ie, albo w grach, albo w ogóle, nie wiem, whatever. Trzymajcie się, cześć.